Dlaczego czoło pojazdu trakcyjnego jest niekiedy oświetlone jednym światłem czerwonym i pozostałymi białymi? Bo tak nakazują przepisy. A o co w tym wszystkim chodzi? Jeżeli spotkamy się z taką sytuacją, oznacza to, że pociąg jedzie po torze niewłaściwym. Tor właściwy i tor niewłaściwy. O co w tym wszystkim chodzi? Mówiąc najprościej, na liniach kolejowych dwutorowych w Polsce obowiązuje zasada podobna jak na drogach, czyli mamy ruch prawostronny i lewostronny, chociaż na tym w zasadzie to podobieństwo się kończy. Po torze tak zwanym lewym, czyli niewłaściwym, znajdującym się z lewej strony kabiny maszynisty jadącego torem właściwym, czyli prawym, mogą jeździć pociągi w obu kierunkach w przypadku zamknięcia ruchu na torze prawym, czyli na torze właściwym. Ruch taki wprowadza się w związku z potrzebą zamknięcia danego toru, no i wówczas przebiega on podobnie jak na liniach kolejowych jednotorowych. W przypadku ruchu drogowego jazda lewostronna nie jest zbyt często spotykana. W Europie obowiązuje w zasadzie tylko w Wielkiej Brytanii i Irlandii. Na świecie głównie w Tajlandii, Indonezji, Indiach, Japonii, Afryce, Australii, a także na Cyprze i Malcie. Na kolei ruch lewostronny spotyka się dużo częściej. Mimo że w Polsce ma on miejsce na liniach dwutorowych, wprowadza się go przeważnie w związku z niemożliwością ruchu po torze prawym. Na sieć kolejową składają się linie kolejowe, które dzielą się na odcinki, szlaki i odstępy. Odcinek to część linii między sąsiednimi stacjami węzłowymi albo jej punktem początkowym lub końcowym i najbliższą stacją węzłową. Szlak to część linii kolejowej między sąsiednimi posterunkami zapowiadawczymi lub takim posterunkiem i końcowym punktem linii.
Odstępem zaś może być część toru szlakowego między posterunkami zapowiadawczymi a najbliższym odstępowym, bocznicowym lub semaforem odstępowym blokady samoczynnej. Może nim być część toru szlakowego między dwoma kolejnymi posterunkami odstępowymi lub bocznicowymi oraz semaforami blokady samoczynnej dla tego samego kierunku jazdy przy danym torze. Prowadzenie ruchu pociągów na szlaku może odbywać się zarówno na podstawie urządzeń blokady liniowej, zdalnego prowadzenia ruchu, jak i łączności telefonicznej. Na torze szlakowym między dwoma posterunkami następczymi może znajdować się tylko jeden pociąg. Odstępstwo od tej zasady dopuszcza się przy jeździe po torze zamkniętym oraz na widoczność. Ruch pociągów ma miejsce na podstawie rozkładów jazdy. Wyprawienie ich na szlak jednotorowy lub na tor szlaku dwutorowego może nastąpić na podstawie porozumienia dyżurnych ruchu sąsiednich posterunków zapowiadawczych. Na szlaku dwutorowym pociągi powinny kursować po torze prawym, patrząc w kierunku jazdy, co określa się kierunkiem zasadniczym. Jeśli zaś pociąg zostanie skierowany z toru zasadniczego prawego na lewy, oznacza to, że prawy został zamknięty.
Decyzja o zamknięciu toru i skierowaniu ruchu na tor niewłaściwy może nastąpić z różnych przyczyn, chociaż najczęściej spotykaną są roboty przy torach. Oczywiście mogą to być różne przeszkody, wycofanie pociągu ze szlaku, różne inne zdarzenia, a także sytuacja, kiedy pociąg z przekroczoną skrajnią zagrażałby bezpieczeństwu ruchu po sąsiednim torze.
Wśród spotykanych przeszkód i zdarzeń są m.in. te powstałe w wyniku warunków pogodowych, jak na przykład połamane gałęzie i konary drzew uniemożliwiające prowadzenie ruchu kolejowego. Tor może zostać również zamknięty z powodu wypadku z pociągiem, a także rozerwania albo konieczności podzielenia pociągu lub pojazdu pomocniczego połączonego z innym.
Tor szlakowy zamyka dyżurny ruchu posterunku zapowiadawczego, który dowiedział się o zaistnieniu nieprzewidzianych okoliczności. W tym przypadku nie ma potrzeby uzgodnienia tego z sąsiednim posterunkiem zapowiadawczym. Zamknięcie toru zarządza się, nadając do sąsiedniego posterunku zapowiadawczego i do pośrednich posterunków ruchu specjalny telefonogram. Dopiero z chwilą ustania przyczyny, z powodu której zamknięto tor, może nastąpić jego otwarcie. Po zamknięciu toru pociągi zapowiadane są telefonicznie według zasad ustalonych dla szlaków jednotorowych z ruchem dwukierunkowym. O ile dla pociągów jadących po torze prawym, patrząc w kierunku jazdy, obsługuje się semafory i dodatkowo urządzenia blokady liniowej, to dla pociągów jadących po torze lewym w kierunku przeciwnym do zasadniczego urządzeń tych nie obsługuje się, chyba że zostały do tego przystosowane. Wyjazd pociągu na tor lewy w kierunku przeciwnym do zasadniczego ze stacji lub z posterunku odgałęźnego wyposażonego w semafory wyjazdowe dla danego kierunku jazdy może się odbyć po podaniu sygnału zezwalającego z wyświetleniem odpowiedniego wskaźnika albo sygnału zastępczego. W przypadku, kiedy semafor wyjazdowy nie jest przystosowany do sygnalizowania wyjazdu na tor lewy, może być podany sygnał zastępczy uzupełniony przenośną tablicą z odpowiednim wskaźnikiem. Kiedy nie ma takiej możliwości, wówczas posterunek zapowiadawczy wyprawiający pociąg na tor szlakowy lewy wydaje drużynie pociągowej rozkaz zezwalający na przejazd obok semafora wyjazdowego wskazującego sygnał stój albo wyjechanie z toru stacyjnego nieposiadającego takiego semafora i jazdę torem szlakowym lewym. Wjazd pociągu z toru szlakowego lewego na stację lub posterunek odgałęźny możliwy jest po podaniu na semaforze wjazdowym odnoszącym się do toru lewego sygnału zezwalającego albo zastępczego, jak również po przekazaniu drużynie pociągowej za pomocą urządzeń łączności rozkazu pisemnego zezwalającego na wjazd pociągu. Taka sytuacja ma miejsce, kiedy nie ma możliwości podania sygnału zezwalającego lub zastępczego.
Może zostać wydane zarządzenie, że w czasie zamknięcia jednego toru szlaku dwutorowego i wprowadzenia ruchu jednotorowego dwukierunkowego posterunki odstępowe nie będą brały udziału w prowadzeniu ruchu. Semafory nieczynnych posterunków ruchu będą wówczas nieważne, o czym drużyny pociągowe powinny być powiadomione rozkazem pisemnym.
Obustronny ruch po torze lewym, czyli torze niewłaściwym, może przebiegać po blokadzie przystosowanej do takiego ruchu i po blokadzie nieprzystosowanej. Skąd maszynista ma o tym wiedzieć? Otóż z rozkładu jazdy, który ma przy sobie. Najogólniej mówiąc, oznaczenia dwuliterowe dotyczą blokady przystosowanej do takiego ruchu, natomiast oznaczenia jednoliterowe blokady nieprzystosowanej i wtedy konieczny jest rozkaz pisemny. Jest jeszcze wskaźnik W24, wskaźnik świetlny, no coraz rzadziej spotykany w formie tablicy odblaskowej, no, który jest w przypadku blokady nieprzystosowanej do tego ruchu. Z tym, że rozkaz może być również w przypadku blokady przystosowanej, jeżeli z jakichś przyczyn nie ma możliwości wyświetlenia sygnałów zezwalającego lub zastępczego. Przed wyjazdem na tor niewłaściwy, czyli tor lewy, konieczna jest informacja od dyżurnego ruchu, że będzie mieć to miejsce. Druga rzecz to sygnał zezwalający na semaforze lub sygnał zastępczy z jednoczesnym wyświetleniem wskaźnika W24. Konieczne jest również odpowiednie osygnalizowanie czoła pociągu, czyli lewe światło od strony maszynisty czerwone, natomiast reszta jako białe.
Włącza się je bezpośrednio przed wjazdem na tor lewy. Jeżeli miejsce ma wyjazd ze stacji, bo na stacji nie ma torów lewych, no to dopiero włącza się przed wjazdem. Chociaż to jest takie założenie, można powiedzieć, teoretyczne, ponieważ w praktyce już przy wyjeździe, powiedzmy, ze stacji maszyniści włączają te światła, żeby dyżurny ruchu z nastawni widział, że pojazd trakcyjny, czy lokomotywa, czy skład zostały odpowiednio osygnalizowane.
Sygnał ten to PC2, obowiązujący zarówno w porze dziennej, jak i nocnej. Analogicznie sygnałem stosowanym podczas poruszania się szlakiem dwutorowym po torach w kierunku zasadniczym, a także jednotorowym w dowolnym kierunku, jest sygnał PC1, czyli trzy światła białe. W przypadku jazdy po torze lewym wprowadza się również ograniczenie prędkości na tym odcinku, co jest oznaczone odpowiednimi wskaźnikami. Jeśli pojazd nie posiada światła górnego, wówczas w czasie jazdy po torze niewłaściwym używa świateł czerwonego z lewej strony od prowadzącego i białego z prawej. Po przejechaniu odcinka torem lewym i znalezieniu się pociągu lub innego pojazdu trakcyjnego na torze właściwym, następuje zmiana osygnalizowania na PC1. W Polsce co prawda ruch lewostronny na kolei odbywa się wyłącznie w sytuacjach komplikacji technicznych na torach, to w innych krajach jest on w użyciu powszechnym. W Wielkiej Brytanii pierwsze pociągi jeździły po torze lewym, co wynikało z faktu, że w kraju tym kolej przejęła zasadę z obowiązującego ruchu drogowego. Zatem ruch ten przetrwał zarówno w Wielkiej Brytanii, jak i Irlandii oraz Irlandii Północnej do czasów obecnych. Podobnie jest w Szwecji, gdzie pociągi jeżdżą po lewym torze. Mimo zmiany w ruchu drogowym z lewego na prawy wprowadzonej tam w 1967 roku, nie zmieniono ruchu kolejowego na prawostronny. Zatem na granicach państwowych pociągi zjeżdżają na tor przeciwny, ponieważ w Norwegii, Danii i Finlandii jest ruch kolejowy prawostronny. Ruch lewostronny obowiązywał do niedawna na kolejach austriackich, co jest zaszłością historyczną mającą wpływ na Polskę. Do 1938 roku w Austrii obowiązywał ruch drogowy lewostronny. Na południu Polski, która była częścią monarchii austro-węgierskiej, obowiązywał ruch lewostronny. W II Rzeczpospolitej pociągi na dawnych terenach austro-węgierskich stopniowo zmieniały kierunek jazdy.
Mimo że niemal w całej Europie panuje prawostronny ruch kolejowy, są wyjątki, jak na przykład Francja, w której poza Alzacją i Lotaryngią pociągi od zawsze jeżdżą po lewym torze, choć ruch drogowy jest prawostronny. Wynika to z przeniesienia kolejowych rozwiązań technicznych z Wielkiej Brytanii. Pociągi jeżdżące po lewym torze możemy jeszcze spotkać we Włoszech, Słowenii i Portugalii, co również wynika z zaszłości historycznej.